Czas na spotkanie dwóch zespołów, które za sobą nie przepadają. Górnik Zabrze zmierzy się z Piastem Gliwice. Niedługo pierwszy gwizdek. Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. Tomasz Smokowski, a wraz ze mną Jacek Laskowski. Czas na mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Drużyna Górnika Zabrze zmierzy się z Piastem Gliwice.
No, myślę, że czeka nas tu dziewięćdziesiąt minut dobrej piłki. Oby obydwie ekipy stanęły na wysokości zadania.
Realizator prezentuje nam teraz jedenastkę Górnika Zabrze. Podejrzewam, Jacku, że postawią dzisiaj na intensywny pressing.
O tak, to ich ulubiona taktyka. Oni nie zwykli cierpliwie czekać na rywala na własnej połowie. Ważnym elementem jest dla nich dobre przygotowanie kondycyjne, które pozwala dużo biegać po boisku i bez przerwy nękać przeciwnika. Trudno się gra przeciwko takiej drużynie, która nie pozwala spokojnie rozegrać piłki.
Piast Gliwice rozpocznie ten mecz w takim oto składzie. A więc zagrają jeden cztery trzy trzy z parą skrzydłowych.
Powiedziałbym, że dość konserwatywnie, ale jak się ma w środku ataku wysokiego napastnika, to takie ustawienie może się sprawdzić, zwłaszcza gdy skrzydłowi potrafią dokładnie dorzucić piłkę. Zobaczymy, czy ta trójka w środku pola nie będzie zbyt osamotniona, bo na papierze wygląda to bardzo ofensywnie.
I ruszyła pierwsza połowa. Janicki. Kubicki.
Górnik Zabrze przesuwa się z piłką. Dobrze to wygląda. Ładna piłka w uliczkę. Świetnie teraz bramkarz radzi sobie z tym strzałem. Dobrze się wyciągnął.
Tak, Tomku, pokazał teraz klasę, ale niczego innego się po nim nie spodziewałem w tej sytuacji.
Dośrodkowuje pod bramkę. Tak, ta akcja mogła rozwinąć się lepiej. Może rozprowadzić akcję podaniem. To miał być plasowany strzał, ale zupełnie się to nie udało.
Nie, to nie tak powinno wyglądać. Tu trzeba odpowiednio złożyć się do uderzenia. Teoretycznie łatwe, ale jak przyjdzie co do czego...
No i Górnik Zabrze coraz bliżej bramki rywala. Widzi szansę na dośrodkowanie. I przejęcie piłki. Nic z tego nie będzie. Doskonale to zablokował. Nic nie będzie z tej centry. Piłka na środek pola karnego. Przytomna reakcja. Dobre ustawienie. Zażegnuje niebezpieczeństwo z rzutu rożnego. Przejmują to podanie.
Świetny przechwyt, świetne ustawienie.
Błąd. Strata Piasta. Jarosław Kubicki. Ładne teraz podanie. Tak, świetnie teraz bramkarz. Wrzutka w pole karne.
Podanie przejęte. Co dalej? Uwaga, ładnie się to rozwija. Górnik Zabrze przesuwa się z piłką. Dobrze to wygląda. I to tyle z tej akcji. Ma dobre opcje do rozegrania. Niestety dla nich akcja przerwana. Chorągiewka w górze. Mamy spalonego.
Niezłe zagranie, ale żeby zakończyło się powodzeniem, należało szybciej wracać z offside'u. Tym razem się nie uda.
Piast ma miejsce na skrzydle. Piłka za linię obrony. Spalony. Sędzia nie ma wątpliwości. Kubicki. Uwaga, ma szansę! Jakim cudem nie ma teraz otwierającej bramki dla Górnika Zabrze?
Koledzy też zastanawiają się, jak to zmarnował.
Dziczek. Ładne zagranie, górą.
Dobry przegląd gry i obiecujące podanie.
Prostopadłe zagranie teraz, będzie niebezpiecznie. Popisowo teraz bramkarz w stuprocentowej sytuacji.
Jak się ma takiego golkipera na linii, to żadna okazja nie jest stuprocentowa.
To rzuca piłkę w szesnastkę. Słabe wybicie, wciąż jest groźnie. Bardzo dobre podanie. Żelazna wprost defensywa. Niebezpieczeństwo zażegnane. Słyszymy gwizdek kończący pierwszą połowę. Teraz kwadrans przerwy.
I gramy dalej. Wynik to zero zero. Czy zobaczymy jakieś bramki w drugiej połowie? Nic z tego nie będzie. Mamy spalonego. A więc jest przerwa w grze. Będziemy mieli zmianę. Dobrze się to zapowiada. No i teraz strata piłki. Ładne dogranie na dobieg. Bramka! Chociaż zaraz, chwileczkę. Nie, nie, jednak offside.
Rzeczywiście, chorągiewka w górze. Spalony minimalny, ale gol uznany nie będzie.
Dobrze to rozgrywają. Szansa! Czy przełamie impas? Piłka odbita. Będzie rzut rożny. Szybko wykonany stały fragment. Już grają. Na razie sytuacja opanowana, ale zaraz będzie rzut rożny.
Drużyna zyskuje chwilę na przygotowanie się do obrony tego rzutu rożnego.
Tym razem szybkie rozegranie. Świetny teraz odbiór we własnej szesnastce. No niezbyt ciekawy okres gry. Dużo strat z obu stron. Uwaga, musi to trafić! Gol, proszę Państwa! Zespół gospodarzy otwiera wynik derbów! Co za wrzawa na trybunach! Czekamy na odpowiedź drużyny gości.
No, piękna bramka. Może się wydawać, że strzał z tak bliska to łatwizna, ale wymaga to pewności siebie i nie lada refleksu. Zadowolony teraz trener wie, że ten gol nie przesądza losów meczu, ale zrobili krok w odpowiednią stronę. Jeśli utrzymają kurs, powinni tu zwyciężyć.
I gramy. Piast wciąż jeszcze ma trochę czasu, by wyrównać. Uwaga, górą teraz podanie. Jest dośrodkowanie. Świetnie. Świetna główka. Wydawało się, że piłka musi wpaść do bramki.
Czasami o powodzeniu akcji decydują centymetry.
No i mamy stratę Zabrzan. Dobrze się to zapowiada. Dobry to był pomysł, ale jest spalony. Sztab szkoleniowy postanowił przeprowadzić zmianę. Zobaczymy, jak wpłynie to na obraz gry. Mamy kilka wariantów podania piłki. Ciekawe podanie lobem. Nie, nie zgrało się to teraz w czasie. Spalony.
Jakub Czerwiński. Chrapek. Uwaga, prostopadłe zagranie teraz. Świetny pressing, przejmują piłkę blisko bramki. A i doskonała obrona w kluczowym momencie meczu.
Dokładnie, zostało już mało czasu do końca, więc każda bramka jest na wagę złota.
Daleko dogrywa w pole karne. No, nie najlepiej teraz w obronie. Co będzie teraz z tej okazji? Ależ historia bramka! Zespół gości wbija w końcówce gola w tych derbach. I teraz jest już remis.
No i możemy jeszcze raz przyjrzeć się, jak padła ta bramka. Co za spryt i pomyślunek. Piękna podcinka, niezwykła precyzja. Ręce same składają się do oklasku. Mamy bramkę wyrównującą. Widać, że to się spodobało sztabowi szkoleniowemu.
Jeden do jednego. Gramy od środka. Akcja w końcówce spotkania. Widać wyraźnie, że ten remis ich nie zadowala. Walczą o pełną pulę. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Cztery minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Uwaga, będą prowadzić! Świetnie to obronił. Wydawało się, że w beznadziejnej sytuacji.
A jednak się udało. Uratował też remis. Koledzy powinni teraz pójść za ciosem i spróbować powalczyć o bramkę.
Dogrywa piłkę w szesnastkę. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale.
I ruszyła pierwsza połowa. Ładna piłka w uliczkę. Ładne teraz podanie. Prostopadłe zagranie. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Ładne dogranie na dobieg. Uwaga, musi to trafić! Jest dośrodkowanie. Świetnie. Świetna główka. Wydawało się, że piłka... Świetny pressing. Przejmują piłkę blisko bramki. Co będzie teraz z tej okazji?
Uwaga! I ruszyła pierwsza połowa. Ładna piłka w uliczkę. Może rozprowadzić akcję podaniem. Ładne teraz podanie. Prostopadłe zagranie. Prostopadłe zagranie teraz. Będzie niebezpiecznie. Ładne dogranie na dobieg. Uwaga, musi to trafić! Jest dośrodkowanie. Świetnie. Świetna główka. Wydawało się, że piłka... Świetny pressing. Przejmują piłkę blisko bramki. Co będzie teraz z tej okazji? Uwaga. I ruszyła pierwsza połowa.